Po raz pierwszy spotkałem się osobiście z Mary latem 2007 roku. Umówiłem się z jej mężem, Terencem, abym mógł przeprowadzić z nią wywiad. Mary początkowo zgodziła się, bo nie byłem reporterem, ale raczej amatorskim pisarzem gromadzącym informacje na kilka tematów na uczelnię. Jeśli wszystko by poszło zgodnie z planem, zebrałbym trochę czystej fantazji. Zaplanowaliśmy rozmowę na weekend, kiedy akurat byłem w Chicago z niepowiązanych spraw. Ale w ostatniej chwili Mary zmieniła zdanie i zamknęła się w swojej sypialni, odmawiając wizyty ze mną. Przez pół godziny siedziałem z Terencem przed drzwiami sypialni. Następnie słuchałem i robiłem notatki, gdy Terence próbował bezskutecznie uspokoić żonę. Rzeczy, które Mary mówiła, nie były zbyt sensowne, ale nadające się do wzorca, którego się spodziewałem. Choć nie widziałem jej, wiem, że płakała. I częściej niż jej wymówki, aby nie rozmawiać ze mną, skupiała się na chaotycznym dialogu z jakąś wyimaginowaną istotą, z jej snów lub koszmarów. Terence przeprosił mnie z całego serca, kiedy przestał uspokajać Mary, a ja starałem się ją przekonać, przypominając, że nie jestem reporterem w poszukiwaniu historii, ale tylko ciekawym, młodym człowiekiem w poszukiwaniu informacji. Poza tym pomyślałem, że może mógłbym dowiedzieć się czegoś o niej w inny sposób, jeśli tylko zdobędę odpowiednie materiały. Mary była odpowiedzialna za obsługę sieci internetowej w niewielkiej siedzibie w Chicago Bulletin Board System w 1992 roku, kiedy po raz pierwszy zetknęła się ze Smile JPG i jej życie zmieniło się na zawsze. Ona i Terrence byli małżeństwem tylko od 5 miesięcy. Mary była jedną z około 400 osób, którzy wzięli obraz, kiedy został opublikowany na BBS jako hiperłącze. Jednak była ona jedyną osobą, która otwarcie mówiła o tym doświadczeniu. Reszta pozostała anonimowa lub być może nie żyje. W 2005 roku, kiedy byłem dopiero w pierwszej liceum, Smile JPG po raz pierwszy zwrócił moją uwagę przez rosnące zainteresowanie w internetowych, niewyjaśnionych zjawiskach. Mary była najczęściej wskazywaną ofiarą tego, co jest czasem określane jako Smile Dog. Nazwa Smile JPG to rzekome ułatwienie do wyświetlenia.
To, co ożywiło moje zainteresowanie, nie oczywiste elementy grozy, cyberlegend i moja skłonność ku takim rzeczom. Był zwykły brak informacji. Zazwyczaj ludzie nie wierzą, że może istnieć coś poza plotką czy mistyfikacją. Ten przypadek jest wyjątkowy, ponieważ mimo że cały fenomen opiera się tylko na jednym obrazku, nigdzie nie można go znaleźć. To oczywiste, że wiele fałszywych i pozornych śmieci internetowych nazywanych Smile.jpg pojawia się na najczęściej odwiedzanych stronach, takich jak 4chan. Głównie pod kategorią zjawisk paranormalnych. Podejrzewa się, że są to podróbki, bo nie oddziałują na ludzi tak samo jak prawdziwe Smile.jpg, który może powodować nagłą padaczkę, ból w skroniach lub silne poczucie niepokoju. Te rzekome reakcje są jednymi z powodów, dlaczego Smile.jpg traktuje się z taką pogardą, ponieważ wydaje się być oczywistym absurdem. Ale w zależności kogo spytamy o niechęć do potwierdzenia istnienia Smile.jpg, jest po prostu spowodowana strachem lub niedowierzaniem. Ani Smile.jpg, ani Smile.dog nie jest nigdzie wspomniany na Wikipedii, ale na stronie znajdują się artykuły o innych skandalicznych wstawkach, jak na przykład Hello JPG lub Two Girls One Cup. Wszelkie próby stworzenia strony o Smile.jpg są usuwane przez jednego z wielu administratorów. Spotkania ze Smile.jpg są materiałami napędzającymi powstawanie legend internetu. Historia Mary nie jest jedyna. Istnieją niepotwierdzone pogłoski, że pokazano Smile.jpg w pierwszych dniach istnienia Usenetu. Istnieje nawet opowieść, że w 2002 roku haker sfludował forum humoru i satyry strony Something Awful zdjęciami Smile.dog, powodując, że prawie połowa użytkowników forum dostała padaczki. Mówi się też, że od połowy lat 90. do ich końca Smile.jpg był przekazywany na Usenecie jako załącznik w e-mailach łańcuszkowych z tematem Uśmiechnij się, Bóg cię kocha. Jednak pomimo wielu odsłon tych afer okazało się, że niewiele osób przyznaje się do brania jakiegokolwiek w tym udziału. Żaden ślad ani link do oryginalnego pliku nigdy nie został odkryty. Ci, którzy twierdzą, że naprawdę widzieli Smile.jpg, często tłumaczą się, że byli zbyt zajęci, aby zapisać kopię obrazu na dyskach twardych. Jednak wszystkie domniemane ofiary podają ten sam opis zdjęcia.
Pies jako stworzenie, zazwyczaj opisywane jako podobne do husky, oświetlone przez lampę błyskową aparatu. Znajduje się w mrocznym pokoju. Jedyny szczegół, który jest widoczny w tle, to ludzka ręka wychodząca z ciemności po lewej stronie ramki. Ręka jest pusta, ale zazwyczaj opisywana jest jako machająca lub kiwająca. Oczywiście najwięcej uwagi poświęca się psu lub stworzeniu podobnemu do psa, ponieważ nikt tak naprawdę do końca nie wie, co widział. Pysk zwierzęcia rzekomo dzieli szeroki uśmiech, który ukazuje dwa rzędy białych, bardzo prostych, bardzo ostrych, bardzo ludzko wyglądających zębów. Zostań na dłużej. Wybierz interesującą Cię kategorię. Jeśli chcesz być powiadomionym o najnowszych nagraniach, zasubskrybuj mój kanał oraz preferowane serwisy społecznościowe. Więcej informacji znajdziesz w opisie poniżej.